Cześć, Przemysław Walkiewicz z tej strony. Nagrywam krótki filmik o tym, dlaczego ważne jest subkonto w ZUS, o co w nim chodzi i dlaczego tak naprawdę powinniśmy zwrócić na to uwagę. Jak ZUS sam mówi, subkonto w ZUS-ie to jest takie miejsce, gdzie w przypadku mojej śmierci środki, które tam zgromadziłem, nie przepadają tak jak pozostała kwota w ZUS-ie, tylko podlegają dziedziczeniu. I aby osoby, które są moimi spadkobiercami, mogły ją uzyskać, czyli właściwie osoba uprawniona musi złożyć wniosek. I teraz uwaga, to może być osoba, którą ja wybiorę i ona nie musi być moją rodziną, ale może to być każda osoba fizyczna, co jest fajnym rozwiązaniem na przykład dla związków partnerskich. Ale do rzeczy, czemu to jest ważne, jak to działa i jak to w ogóle zrobić? Zrobimy to bardzo prosto, udostępnię ekran, żeby przejść przez wszystko po kolei. W pierwszej kolejności, jak się zalogować do ZUS-u, jak to sprawdzić. Jeśli nie wiemy, wpisujemy w panelu wyszukiwania PUE ZUS, wyskakuje nam pierwsza strona, strona główna, z której można się zalogować, bądź bezpośrednio logowanie i rejestracja. Jeśli nie mieliśmy nigdy konta, to wcale nie znaczy, że nie możemy się tam zalogować, bo możemy się zalogować przez profil zaufany, kwalifikowany podpis elektroniczny albo bankowość elektroniczną. Tutaj mała uwaga, w bankowości elektronicznej jest tylko kilka banków na tą chwilę, więc trzeba to zrobić inaczej. Trzeba wybrać profil zaufany i stąd kliknąć zaloguj się poprzez bankowość elektroniczną. Wtedy mamy do wyboru wszystkie banki, ale to już nie będziemy tego robić. Ja zaloguję się po prostu poprzez moje konto w ZUS-ie, więc logujemy się i powinniśmy wylądować na stronie głównej. W zależności od tego, jak to mieliśmy ustawione poprzednio, wylądujemy na zakładce ubezpieczony bądź ogólny. Gdyby to był profil ogólny, jak teraz się przełączyłem, to wystarczy przełączyć się na profil ubezpieczony, bo tutaj są dane, o które nam chodzi. I w pierwszej kolejności to, co nas interesuje, to jest stan konta ubezpieczonego. I tutaj widzimy, mamy coś ciekawego dla Was, mimo 15 lat pracy mam tutaj tylko 50 tysięcy złotych plus 12,5 tysiąca OFE. To wynika z tego, że ja pracuję na działalności, czyli te składki są moje minimalne. Ale jeżeli ktoś pracuje na umowie o pracę albo pracuje długo, typu 20, 25, 30, 40 lat, to te kwoty tu będą bardzo wysokie, bo to może być kwota 200, 300, 500, 700 tysięcy złotych albo więcej. Dlatego jest ważne, żeby uposażonego wskazać, bo jeżeli na przykład mamy tu 200 tysięcy złotych, to w sytuacji mojej śmierci ta kwota będzie podzielona na pół, mówimy o kwocie na subkoncie. Połowa tej kwoty zostanie dopisana do emerytury, do OFE mojego spadkobiercy, druga połowa zostanie mu wpłacona w gotówce. Tak samo dzieje się z kwotą, która będzie w OFE, ale to za chwilę. Więc mamy subkonto w ZUS. Super, to teraz jak wskazać tutaj uposażonego? Pierwsza kwestia jest taka, że jeżeli mieliśmy wskazanego uposażonego w OFE, to ZUS teoretycznie powinien wypłacić tym samym osobom pieniądze, które są wskazane w OFE. Natomiast można też wskazać uposażonego bezpośrednio w ZUS-ie. Robi się to bardzo prosto. Wpisujemy sobie ZUS subkonto dziedziczenie w panelu wyszukiwania. Odnajdujemy subkonto w ZUS, najważniejsze informacje. Wchodzimy sobie na ten link i tutaj po kolei można sobie przeczytać, co to jest, jak to działa. Nas interesuje zakładka, gdzie jest opisane dokładnie, dlaczego ważne jest wskazanie osób uposażonych i tutaj mamy wniosek o wskazanie osób uposażonych. Klikamy w link, odsyłamy się do wniosku, możemy go wypełnić, wydrukować i gotowe. To jest bardzo fajna opcja. Jak go sobie otworzymy, on jest do wypełnienia tutaj bardzo prosto. Wybieramy osoby uposażone siebie i wysyłamy to po prostu do ZUS-u albo zanosimy. To jest jedna rzecz. Okay. Jak już to mamy załatwione, to idźmy sobie dalej. Co jeszcze tu jest ciekawego w ogóle na platformie tyczącej się emerytury? Mamy coś takiego jak informacje o stanie konta. To jest bardzo ciekawe. Wchodzimy sobie na informację o stanie konta, wybieramy najnowszy rok, jaki mamy. U mnie to jest 2021 i tutaj ciekawostka, mamy wszystkie składki zwaloryzowane i tak dalej. To, co jest tutaj fajne, to jest taki przycisk jak hipotetyczna emerytura. Mi niestety się nic nie podstawia, bo jestem jeszcze za młody, ale dla osób starszych tutaj będzie podstawiona informacja, jaką emeryturę miałbym, gdybym pracował tak jak teraz przy takich samych dochodach do emerytury, bądź jaką emeryturę miałbym, gdybym przestał pracować i płacić składkę. Oczywiście założenie jest takie, że mógłbym to zrobić, bo miałbym wypracowane lata, co jest oczywiście nieprawdą. Ok, dobra, no to mamy ZUS, teraz idźmy sobie dalej. Co w sytuacji, kiedy chcemy wskazać osobę uposażoną w OFE, a nie wiemy w ogóle, jakie mamy OFE? Znowu z pomocą przychodzi nam ZUS, klikamy sobie zakładkę OFE i wyskakuje nam, proszę bardzo, ja mam OFE Generali Otwarty Fundusz Emerytalny. Skoro już to wiem, to teraz mogę wskazać sobie uposażoną osobę w OFE. Super, jak to zrobić? No i z kolei znowu odsyłam do Google'a, wpisujemy Generali zmiana uposażonego OFE. System podpowiada mi, żebym się zalogował na portal Generali tyczący się otwartych funduszy emerytalnych, więc ląduję na ich stronie. To, co muszę zrobić, to kliknąć na konto klienta. Teraz w każdym OFE działa to podobnie, każdy ma bądź będzie miał konto klienta elektroniczne. Ja mam i mogę się tam zalogować, natomiast jeśli ktoś nie ma, to klika i nigdy tam się nie logował, klika utwórz konto. System poprowadzi, jeżeli z jakiegoś powodu nie wiemy, nie mamy danych, nie jesteśmy w stanie się tam zalogować, tak jak tutaj widać, są dane kontaktowe do naszego OFE i teraz każde OFE ma dane kontaktowe, gdzie można zadzwonić bądź napisać i poprosić albo o nadanie dostępu, albo o przesłanie brakujących danych, żebyśmy mogli sobie ten dostęp nadać. Po nadaniu dostępu logujemy się, oni to mogą nam wysłać albo mailem, albo pocztą. Czyli ja wrócę sobie tutaj, gdzie byłem, ja klikam zaloguj się, bo mam u nich konto. Po zalogowaniu się i nadaniu dostępu do portalu, klikam sobie mój otwarty fundusz emerytalny i tu mam dane uposażone. U mnie uposażonych tutaj w tej chwili nie widać, ja mogę ich wpisać, klikając wypełnij formularz i system odniesie mnie do formularza, który będę musiał po kolei wypełnić danymi osobowymi i potem pobrać go, prawdopodobnie wysłać do danego OFE. No i tyle. I dzięki tym kilku prostym krokom jesteśmy w stanie wskazać osoby uposażone, co jest bardzo ważne w sytuacji, gdyby nas zabrakło, bo tam może być naprawdę sporo pieniędzy, które i tak tam są, a które dzięki naszej interwencji popłyną właśnie do tych osób, które chcemy, żeby po prostu były zabezpieczone. W taki sposób się to robi. Dzięki, miłego dnia, do usłyszenia.